Piękna maszyna 1911 do 14 z silnikiem gwiazdowym. A tam kolejny. Kolejna konstrukcja, troszkę nowsza, ale także silnik gwiazdowy. Ten już zabudowany tutaj częściowo osłonami. I ta sama maszyna od tyłu. I tutaj mamy piękne silniki gwiazdowe. O, tutaj nawet widać, jak poruszał się, no wał chyba, tak to nazwać. Jest to dosyć skomplikowane tutaj w silniku gwiazdowym. No a tutaj mamy już fałkę. Tradycyjną fałkę. Bez osłon tutaj. Pięknie wszystko widać, jak to wygląda. Hala z pięknymi eksponatami. Kolejny gwiazdowy silnik. Przepiękne są te silniki. Tutaj kolejny. Jesteśmy na hali takich początków lotnictwa. Ten pierwszy, który pokazywałem Wam, 1911, no i po kolei kolejne nowsze generacje samolotów. Ale w dalszym ciągu jesteśmy w bardzo archaicznej erze lotnictwa. A tutaj już mamy właśnie inny silnik. Słuchajcie, tutaj już mamy wystającą fałkę. I taki płaski przód tego samolotu, płaski dziób. Piękny wydech poprowadzony do tyłu. Skrzydła napinane linkami. I dalej. Piękne pojazdy z epoki. Spróbujemy zobaczyć, co to w ogóle jest takiego. Nie kojarzę. Ja nie kojarzę. Jeśli ktoś wie, uświadomcie mnie bardzo proszę. Piękne trąbki. No, wspaniały pojazd. Wspaniały pojazd wojskowy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tutaj kolejny samolot. Z tego, co zaglądam do środka, też mamy silnik, jakąś fałkę. Ale tutaj pięknie jest odsłonięta konstrukcja tego samolotu. Można zobaczyć, jak ten samolot jest zbudowany. I kolejny piękny pojazd. Także wojskowy.
Zobaczcie, i tutaj pokażę Wam właśnie konstrukcję tego samolotu. No jest ona w dużej mierze drewniana. Już dalej nie mogę podejść. Zobaczcie. Przepięknie to wygląda. Wspaniałe samoloty, wspaniała konstrukcja, wspaniała historia lotnictwa. Przepięknie tutaj pokazana. No i przemieszczamy się w dalszym ciągu. Ta sama hala. Kolejna konstrukcja. Przyznam się szczerze, że nie znam się kompletnie na samolotach. Musiałbym sprawdzać dokładnie na tabliczce, co to jest. A myślę, że nie do końca o to chodzi, żeby podać dokładne nazwy tych sprzętów. O, tutaj potężna jednostka napędowa też wystaje u góry. O, troszkę to światło nam. O, właśnie. I kolejna ekspozycja silników. Piękne, gwiazdowe. Wspaniała fałka. No te silniki są przepiękne po prostu. Ogólnie te maszyny są piękne. No ale te silniki robią wielkie wrażenie tutaj. Dalej. Kolejne maszyny. Widać uzbrojenie tego samolotu. No i tutaj możemy podejść bliżej do kabiny pilota. Pilota i pasażera, który był uzbrojony w coś takiego. No i spróbujemy tam zaglądnąć do środka. Już rzut oka na tę piękną halę.